Witam wszystkich, cieszę się, że mogę Was powitać w nowym filmie z Meksyku, z regionu Chiapas. Dziś jest ze mną Wiktor Damas Hernández, bardzo znany przewodnik archeologiczny w Palenque. Wiktor opowie nam historię, historię o przetrwaniu. To wydarzenia, które miały miejsce około pięćdziesiąt lat temu i są to fakty autentyczne. To opowieść pełna nauk i wartościowych lekcji.
Nazywam się Wiktor Damas Hernández i zacząłem pracować w archeologii, historii oraz w przyrodzie. Zanim dotarłem do Palenque, było to trochę trudne, z małymi samolotami na targu. Dużo soków, żeby dotrzeć do Palenque. A w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym przyjechałem do Palenque Coupe de Paris i to właśnie tam spotkałem przetrwanie, aby oprowadzać po Palenque. Jestem z Palenque i zacząłem pracować w archeologii. I zanim przyjechałem do Palenque, zacząłem archeologię i zacząłem pracować przy archeologii. Lecimy z Palenque do Bonampak. Lot trwa czterdzieści pięć minut, dotarliśmy do Bonampak. Wyjęli przedmioty z samolotu, zapłacili pilotowi, a pilot wrócił do Palenque. Program przewiduje zwiedzanie Bonampak, robienie zdjęć i wszystko to. I spaliśmy w domu archeologów w Bonampak. W następnych dniach, w poniedziałek, zaczynamy wycieczkę tam. W Yaxchilan jest mały szaman z grupy Chitleros. Chitleros to grupy, które zeskrobują drzewa, żeby wydobyć żywicę do produkcji gumy do żucia. I chodziliśmy tam w poniedziałek i wtorek. Potem kobieta powiedziała, że zmieniliśmy zdanie. Powiedział mi, że wyjdziemy od szamanów i przejdziemy prosto. Powiedział mi, że jest kompas, a pan patrzył na mapę topograficzną, a ja idę pierwszy, potem pan, potem jego żona. I byliśmy w gęstej roślinności, takiej jak tutaj. A po trzydziestu minutach pan pyta, gdzie jest kompas? A kobieta upuściła kompas. I byliśmy zagubieni przez osiem dni. Trzy dni byliśmy zagubieni w tym samym miejscu, a przez pięć dni nie mieliśmy właściwego kierunku. I mieliśmy zaplanowane mięso na trzy dni, a przez kolejne pięć dni nie było nic do jedzenia. Ponieważ później zajmują się roślinnością, jak tutaj.
I zostaliśmy zjedzeni. Szapajl. Chives to palmy. Jedna mają kolce, a chives wygładzają. Byliśmy ugotowani. Małe owoce. A żeby zobaczyć, nie ma źródła, nie ma rzeki, więc przeciąłem lianę, żeby zobaczyć wodę. Byliśmy zgubieni przez dni. I problemem dla mnie jest to, że każdej nocy to coś pojawia się bardzo blisko nas. Dwa lub trzy jaguary oferują jedzenie. Zostawcie mnie, którzy śpią maksymalnie dwa lub trzy godziny, a potem przez resztę nocy powstrzymywałem jaguary, bo przychodziły, żeby zaproponować jedzenie. Byliśmy uznani za łatwy cel dla jaguarów. Dzikie dziki, pancerniki, kozy, wiele zwierząt i węży leśnych, węże, koralowce i duże ptaszniki. Ludzie śpią w hamakach. Byliśmy owinięci plastikiem, żeby uniknąć deszczu. I tak po ośmiu dniach wyszliśmy. Jestem małym śladem tych ludzi, którzy byli ścigani. I podążałem tą ścieżką. I tak wyszliśmy osiem dni później. A potem wyszliśmy na właściwe drogi. Jesteśmy całkiem zagubieni. A potem przychodzą osoby, które trzy dni wcześniej pojechały do Gwatemali, żeby kupić cukier, zapałki, naftę, a my byliśmy tylko rękami. Wyjdziemy później. Ludzie mówią, czy to ty jesteś szefem gwatemalskiej partyzantki? I wyjaśniłem im, że byliśmy turystami, a ludzie mówią, nie, czy to ty jesteś szefem gwatemalskiej partyzantki? Potem nic nie rozumieją, nie wierzą. A potem mam miasto. Zgubiliśmy się przez duendę. Potem wyjaśniłem, że to duende nas zgubił. Rozumieją, że mamy turystów. Zaczęli iść z nami, przeszliśmy około trzy kilometry i zaczęliśmy docierać do jego wioski i nas przyjęli. Tortille, larico, piman i ser. Jedliśmy bardzo dobrze, bo przez pięć dni wcześniej nie mieliśmy co jeść. To było w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Para przybyła z Paryża. Po tym jak wyszliśmy, powiedzieli mi, że zaproponowali, żeby pójść prosto na spacer, żeby wpisać tę wyprawę do Księgi Rekordów Guinnessa. To mu pomogło. Dlaczego proponujemy iść prosto z kompasem?
Użyłem specjalnych konstrukcji Godarda, takich do dżungli, a po francusku użyłem tenisówek i konstrukcji ze skóry krowiej. W ten sposób. I ubrałem się w moją kabuję, żeby chronić się przed deszczem. A ludzie są całkowicie przestraszeni, bo powiedział, że umrze w dżungli. I w dżungli poznałem zapach krwi, zapach węża, a przy stawie poczułem zapach węża. Nic nie mówiłem, bo jeśli to zrobię, to nie zadziała. Węże syczą i wiją się i wydzielają zapach jak ryba. Wtedy rozpoznałem, że wąż przeszedł, jest bardzo blisko nas. I nic nie powiedziałem, bo jeśli to powiem, to nie zadziała. Oni są całkowicie przestraszeni. W tamtych czasach była wycieczka dla Bonaparte'a i Jacques'a Chilana, ludzi, których tam przyprowadzano, a jako dziecko jeden z kieszeni i kompas. I przyprowadziłem maka. Plastik, żeby chronić przed deszczem. I maczety. I dobre dusze, żeby zrobić bardzo jasne światło. Tak to się robi, potem maczety i bardzo mocne ostrza. Dla... W zależności od nastroju. W nocy, bo baza zrobiła się ciemna. A w dżungli, jeśli nie masz dobrego światła, zwierzęta podchodzą bardzo blisko i nic nie widzisz. I tak każdej nocy, kiedy wychodzisz, dwa lub trzy jaguary robią hałas maczetami i odchodzą. Po dwóch lub trzech godzinach znowu wracają. I tak to właśnie jest. Problem dla mnie polega na tym, że nie śpię, bo jeśli wszyscy zaśniemy, oni nas zjedzą. To mnie chwali w Szwecji, w Cannes. W tamtym czasie była tam bujna roślinność. Potem przybyła firma, która zajmowała się wycinaniem roślinności, żeby wydostać się z dżungli. Czerwone cedry, mahonie, piękne gatunki drewna, kanksanes. Zachowano tylko nazwę roślinności. Selwa, czyli dżungla. Kandona posuwa się naprzód, tańcząc. I słyszałem, że tam wiele osób się tak gubi. Na jeden dzień albo dwa dni.
W tamtych czasach wszystko trzeba było udowodnić. Mięso przygotowuję, ości rybne te puszki po Coca-Coli, woda mineralna, wszystko w butelkach, a do jedzenia wszystko. Suszone mięso. Stos fałszywych słoików, które się śmieją. A po tym, jak narysowaliśmy mięso, nie było nic do jedzenia. I przez pięć dni byliśmy zjadani. Byłem wtedy kompletnie zagubiony. Odciąłem tybety. To był liść podobny do szapajs, tylko mniejszy i bez kolców. Dają owoce. Było się krojonym, otwieranym i jedzonym z małymi salami, a żeby się napić, odciąłem dużo miąższu, żeby zebrać wodę, jeden lub dwa litry. I używaliśmy kawy z cukrem i mlekiem, w ten sposób piliśmy. Ludzie doceniają to, że cię wyciągają. Wyszedł z tego i nie są zakochani, ja. I całkowicie stracił kontakt. Nigdy. Co się stało? I to są osoby mniej więcej między pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. A w tamtym czasie miałem dwadzieścia pięć lat.
Omówimy odcinek, w którym Wiktor Damas był przewodnikiem survivalowym w meksykańskiej dżungli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Podsumowując doświadczenia, zwykle dzielimy je na trzy główne kategorie. Najpierw mamy człowieka, wszystko co dotyczy człowieka, potem wszystko co dotyczy sprzętu i wszystko co dotyczy środowiska. Zacznijmy więc od człowieka. Pierwszy problem związany z człowiekiem to problem wielu decydentów. Ma pan chwilę? Decyzja o zmianie trasy i przejściu przez las na ostrym azymucie. Więc e, trzeba wiedzieć, że w środowisku wrogim łańcuch dowodzenia musi być bardzo dobrze zorganizowany. Musi być spójność w rozkazach. Były tu trzy osoby i przewodnik. To był najbardziej doświadczony i to on powinien był zarządzać sytuacją od początku do końca. Posiadanie wielu decydentów tworzy problemy. Byli tam od początku i u podstaw wszystkich ich problemów. Drugim problemem, z którym się spotkali i który dotyczy ludzi, było spotkanie z Meksykanami w lesie, którzy ostatecznie ich uratowali.
Więc Wiktor Damas powiedział mi na początku, że ludzie wzięli ich za gwatemalskich rebeliantów i chcieli zabić Paryżanina, szczególnie Paryżanina. Więc to dzięki Wiktorowi Damasowi, który im opowiedział, ponieważ znał wierzenia i przekonania ludzi, których spotkali, to dzięki rozmowie udało mu się wyjść z tej sytuacji, ale byli o włos od śmierci. Zostać straconym w środku lasu było bardzo łatwo. Więc widać wyraźnie, że w naturze, jeśli masz podstawową wiedzę, możesz sobie dość łatwo poradzić. Wiele rzeczy jest przewidywalnych, natomiast czynnikiem decydującym, czynnikiem, który się pojawia, który jest najbardziej niebezpieczny, najbardziej nieprzewidywalny, jest czynnik ludzki, to człowiek, którego spotkasz. Trzeci element opowieści. Wiktor Damas twierdzi, że ludzie nigdy do niego nie pisali ani nie kontaktowali się ponownie. Więc tutaj nie należy się spodziewać niczego innego. Macie strażaków, ratowników morskich i tak dalej. Oni doskonale o tym wiedzą. Kiedy ratujesz komuś życie, masz pięć procent szans, że ta osoba będzie ci wdzięczna. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi wyprze to ze swojej świadomości, będą zaprzeczać i już nigdy ich nie zobaczysz. Pozostałe pięć procent będzie ci co roku wysyłać butelkę szampana. Więc nie należy spodziewać się niczego innego w takiej sytuacji. Zazwyczaj już więcej tych ludzi nie zobaczysz. Jeszcze jedna rzecz. To wtedy, gdy Wiktor Damas wyczuwa obecność węży wokół siebie. Więc on to wie, ponieważ tego doświadczył. Ale biorąc pod uwagę, że ludzie byli w stanie całkowitego przerażenia, a do tego musieli być zmęczeni, to musiało być trochę problematyczne. Jeśli chodzi o relacje, wolał im nic nie mówić i to była mądra decyzja. Gdy ludzie zaczynają się bać, upewnij się, że potrafisz opanować sytuację. W takim momencie lepiej nie szerzyć strachu ani problemów, których oni nawet nie są świadomi. Jeśli chodzi o sprzęt, teraz przechodzimy do dużej kategorii sprzętu. Pierwsza uwaga, jaką można poczynić, to że oni zgubili kompas. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku nie mieli globalny system pozycjonowania U, ale kompas jako zapasowy sprzęt byłby przydatny. Powinny być co najmniej dwa kompasy. To jest pierwsza rzecz. Następnie zabrali jedzenie na trzy dni. Więc to jedzenie na trzy dni, mieli zaplanowaną wyprawę na trzy dni. To dobrze. Był problem z ogniem, nie mieli nic, żeby rozpalić ogień, więc nie mogli gotować jedzenia, nie mogli niczego ugotować w dżungli. Podczas gdy w dżungli jest mnóstwo rzeczy, które można ugotować i którymi można się wyżywić. Więc to z pewnością dość poważny błąd. Mieli tylko gotowe jedzenie, konserwy i tym podobne.
Widać wyraźnie, że mieli naprawdę bardzo prymitywny sprzęt. W tamtych czasach nie był on tak rozwinięty jak dziś, sprzęt nie był tak zaawansowany technicznie. Ewidentnie mieli plastikową plandekę, podstawowy hamak. Powiedzmy, że to było wystarczające, chociaż dziś można by to zrobić lepiej. Lepiej, gdy wyprawa jest dobrze przygotowana. Musiał mieć liny i sznurki, nie powiedział tego, ale to konieczne, żeby rozwiesić hamaki i plandeki. Następnie, jeśli chodzi o buty, on miał wojskowe buty, więc miał dobre obuwie, szczególnie przeciwko wężom, bo jednak w tych dżunglach największym problemem są ukąszenia węży, które naprawdę są najniebezpieczniejsze. Większość zwierząt zazwyczaj ucieka, gdy się zbliżamy. A potem Paryżanie mieli tenisówki, może ta pani miała tenisówki, a to jest zdecydowanie trochę za mało. Mieli rację, by ją posadzić z tyłu. A teraz jeśli chodzi o środowisko, więc pierwsza refleksja to była decyzja, ta słynna decyzja, żeby ruszyć na brutalny azymut. Przypomnę, brutalny azymut to wtedy, gdy idzie się prosto przez las z kompasem, busolą albo globalny system pozycjonowania M. Trzeba wiedzieć, że postęp jest tu w stosunku jeden do dziesięciu. Między kimś idącym brutalnym azymutem przez las, a tym, kto korzysta ze ścieżek. W tych lasach często są ścieżki myśliwych i zbieraczy. To najlepsze ścieżki. Ale są też ścieżki, które nazywamy ścieżkami małp, czyli takie, które mają dwadzieścia metrów, trzydzieści metrów, czasem sto metrów. To są przejścia, z których korzystają zwierzęta, ale często łatwo z nich korzystać i warto z nich korzystać. Więc to był zły pomysł. Najlepiej byłoby, gdyby po prostu dalej szli ścieżkami, naprawdę zdecydowanie. Druga sprawa to problem jaguarów. Trzeba wiedzieć, że kiedy jesteście w nieprzyjaznym środowisku w grupie, najważniejsza jest wytrzymałość grupy. Trzeba chronić grupę. Nie chodzi więc o to, żeby obciążać jedną osobę i kazać jej pełnić całą wartę. W tym przypadku dodatkowo tę najbardziej doświadczoną. Powinni więc zorganizować zmianę warty i utrzymywać ogień przez całą noc, co pozwoliłoby im dość łatwo uniknąć wszystkich jaguarów. Jeszcze jedna lub dwie uwagi. Widzieli wiele zwierząt. Oczywiście sami o tym mówią, więc nie mogli polować. Więc podczas wędrówki polowanie jest możliwe, ale faktycznie trzeba być uzbrojonym. Tam potrzebna jest broń palna, inaczej to nie jest możliwe. To prawie niemożliwe, żeby łatwo zastawiać pułapki na zwierzęta podczas wędrówki. Więc ostatnia rzecz to to, że widzimy, że jednak pocięli liany, więc musiał ich sporo pociąć, bo to nie jest łatwe.
Istnieją na to techniki, które najwyraźniej znali. Wzięli chapail, a chapail to są małe kłujące palmy, które mają małe jagody. W zależności od pory roku można je jeść albo pić. Chiwe to także małe palmy, więc tutaj trzeba dobrze znać rośliny lasu, więc jeśli się ich nie zna, podstawą, techniką jest skupienie się na palmach i bambusach, yy, paprocie ewentualnie. Prawie wszystkie paprocie są jadalne, zwłaszcza yy, młode liście, tylko młode pędy. Ale cóż, jest ich dużo w lesie. Wiele odmian, które są zazwyczaj jadalne. Trzeba je przetestować. Macie więc liany do wody, macie bambusy. Bambusy są zazwyczaj wszystkie dobre, pędy i tak dalej. Jeśli je znajdziecie, bo nie zawsze są. Są też różne rodzaje palm. Jest tylko jedna, której jagody są trujące, ale nawet one nie są śmiertelne. Ale większość palm, czy to na poziomie serca, tego co nazywamy sercem, na poziomie pnia, na poziomie pędów, to wszystko jest zazwyczaj bardzo jadalne. No i tak, omówiliśmy już całe to podsumowanie doświadczeń. Mam nadzieję, że było ono wartościowe. Nauka dla Was i do zobaczenia wkrótce w kolejnym filmie.